Cześć! Już minęło tyle czasu. Rok, dwa, trzy, a Ty cały czas nie możesz zapomnieć o swojej ex lub o swoim ex. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że przez ten czas, jeżeli cały czas miałeś nadzieję, jakąś cichą w środku, jakieś poczucie winy, że może to przez Ciebie wszystko się stało, a może źle zareagowałaś, zareagowałeś, a może pochopnie, a może ta osoba się wyszaleje i w końcu może zrozumie, do Ciebie wróci, bo zobaczy, że jednak były dzieci, że może coś Was łączyło takiego, co nie będzie w stanie stworzyć z inną osobą, różne takie wymówki. Plus czekasz i oczekujesz, że może jednak ta osoba do Ciebie wróci. Czyli jesteś w pozycji czekającej. To jest cały czas nadzieja i wtedy nie zastanawiasz się, jak Ty masz to przepracować i iść do przodu, tylko zastanawiasz się, co to będzie i jak ta osoba wróci i co mam zrobić, żeby ta osoba do mnie wróciła. Czyli że cały czas jesteś zamrożony. Stoisz w miejscu, ty nie posuwasz się do przodu, ty nie przepracowujesz nic, ty po prostu cały czas czekasz na powrót tej osoby. I jeżeli nie przyjdzie ci moment takiego, okej, z tego już nic nie będzie, to będziesz cały czas tkwić w takiej pozycji. Dopiero od momentu, kiedy stwierdzisz, widzę, że to nie służy mi i ja tutaj, tutaj już z tego nic nie będzie. Kiedy zaczyna przychodzić odpuszczenie, kiedy w pewnym momencie zaczynasz czuć, że czegoś już masz dosyć, tutaj nie ma co ratować. Wtedy, właśnie od tego momentu zaczyna się żałoba. Tak, żałoba. Jest to porównywalne do żałoby, kiedy umrze ci osoba. Dlatego, że musisz opłakać, musisz zaakceptować, musisz odpuścić. Są wszystkie procesy takie same jak w żałobie, bo tutaj też tracisz osobę, też tracisz związek. Tylko że w żałobie, ja już w poprzednich moich filmach mówiłam o tym, że w żałobie jest tak, że ze śmiercią się nie dyskutuje i my po prostu, to jest jedyna rzecz, o której my wiemy, że nie mamy na nią wpływu i jest nam jakoś jakby może łatwiej odpuścić, bo wiemy, że ta osoba nie jest w stanie wrócić, choćby nawet chciała i my nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Ale kiedy osoba odchodzi od nas, zdradza nas, no to są tutaj już inne myśli. A co ona teraz robi? A czy ma się lepiej tam z tamtym partnerem? A może ta partnerka jest lepsza ode mnie?
A co ma lepszego, co ja nie miałem? Rozumiecie ten schemat? I tutaj się włączają zupełnie jeszcze inne przekonania, które prowadzą cię do takiej nadziei. A co jeszcze? Dopóki masz nadzieję w sobie, nie będziesz mieć żałoby. Nie jest to realne, bo cały czas będziesz szukać rozwiązania, żeby naprawić coś, żeby poczuć się leciusieńko lepiej. A nie jesteś w stanie zrobić tego, kiedy ktoś umrze. Jest, to jest realne, że no, no nie ma czegoś takiego. Dlatego, kiedy przyjdzie to odpuszczenie, kiedy uzmysłowisz sobie, ja już tego mam dosyć, to dopiero od tego momentu zaczyna się prawdziwy proces odpuszczania i żałoby. I najczęściej w tym momencie pada to ile jeszcze, ja już się wypłakałem, wypłakałam, już dwa lata płaczę, już nie mogę z tego dołka wyjść, ile jeszcze? No właśnie, wtedy po prostu się dobijałeś, dobijałaś. Ale nic z tym nie robiłeś, nie robiłaś. Dopiero teraz zaczyna się proces przepracowywania. Dlatego zwróć uwagę na to, czy jeszcze masz uczucie, że szukasz rozwiązania i masz nadzieję. Jeżeli masz, i tu musisz być bardzo szczery ze sobą, okłamujesz tylko siebie, nie mnie, nikogo innego. Jeżeli cały czas masz nadzieję, to czyli, że dalej czekasz. Nic się nie zadzieje. To zadaj sobie pytanie, co mam zrobić? Co mogę zrobić, żeby sobie pomóc? Już nie czekać. Pozdrawiam Was serdecznie.